Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Na początku chciałabym się podzielić z Wami moim wczorajszym doświadczeniem, bo ono jest ściśle związane ze Słowem Bożym, które dzisiaj będziemy zgłębiać. Kochani, około godziny 16 wczoraj spojrzałam na mojego WhatsAppa i zobaczyłam wiadomość pochodzącą z godziny 10:30. Była to wiadomość od redaktora pewnego radia. Napisał on tak: Anno, ktoś mi wypadł z audycji i czy mogłabyś jutro o 6 rano wskoczyć w to miejsce? Przyznam się Wam, że kiedy przeczytałam tę wiadomość, to byłam trochę zszokowana. I tak sobie pomyślałam, no jak to tak, bez przygotowania, tak szybko, ja nie mam nawet spisanych moich wierszy, a jeszcze do tego tak kiepsko się czuję. Czy dam radę to zrobić? Ale postanowiłam, wiecie, tak się chwilkę wyciszyć, dać sobie takie 5 minut na to, żeby posłuchać swojego wnętrza. Co tam się kryje w tym wnętrzu? Bo przecież ja nie muszę przyjmować wszystkich propozycji, które do mnie przychodzą, nawet jeśli są to dobre propozycje. I wiecie, poczułam we wnętrzu, że pragnę to zrobić, że pragnę podjąć po prostu to wyzwanie, coś, co mnie przekracza. Wierzę, że jest w tym dobro. Wierzę, że poprzez ten czyn mogę zanieść jakieś dobro drugiemu człowiekowi. I jeszcze, żeby się upewnić w tej decyzji, to sięgnęłam do dzisiejszego Słowa Bożego i przeczytałam tam, co następuje, moi drodzy. To jest Ewangelia według świętego Marka. I mówił im dalej: czy lampę wnosi się po to, aby postawić ją pod korcem albo pod łóżkiem? Czyż nie po to, aby postawić na świeczniku? Nie ma niczego tak ukrytego, co by nie miało zostać ujawnione. I nic nie staje się tak tajne, żeby nie wyszło na jaw. Jeśli ktoś ma uszy do słuchania, niech słucha. I mówił im dalej: uważajcie na to, co słyszycie. Jaką miarą mierzycie, wymierzą i wam. I jeszcze wam dołożą. Bo kto przyjmuje, temu jeszcze dadzą, a kto nie przyjmuje, nawet co ma, zabiorą mu. Te słowa były dla mnie potwierdzeniem, że decyzja, którą podjęłam, jest decyzją dobrą. Czy lampę wnosi się po to, aby postawić ją pod korcem albo pod łóżkiem? Napisałam więc taką wiadomość. Jeżeli ta sprawa jest jeszcze aktualna, to wchodzę w to. Kochani, Po kilku minutach dostałam odpowiedź, że ten pan znalazł już kogoś, no bo nie mógł czekać w nieskończoność na moją odpowiedź, więc poszukał kogoś innego, kto mógłby z nim porozmawiać w czasie tej audycji. Kochani, ale wiecie, pomimo tego, że to nie wyszło, to ja poczułam wielką radość w sercu i to nie dlatego, że mi się po prostu upiekło i że nie musiałam występować w tej audycji, tylko poczułam taką wielką radość, że ja przyjęłam to w wolności, że ja zgodziłam się na to w wolności, że ja powiedziałam Panu Bogu tak. I wiecie, nawet tak na głos wypowiedziałam takie słowa do Boga. Widzisz, możesz na mnie liczyć. Ta sytuacja przekonała mnie o tym, że jest we mnie taka gotowość, żeby zrobić coś, co mnie przekracza ze względu na Boga, ze względu na to, że mogę zanieść jakieś dobro. Bo wiecie, ta audycja niesie dobro. Ten redaktor robi naprawdę takie audycje, które niosą dobro w świat. I kiedyś tam, chyba ze 3 lata temu, brałam udział w jego programie. I to było dla mnie niezwykłe przeżycie, takie wiecie, no właśnie ogromne wyzwanie dla mnie. To nie przyszło mi z łatwością. Pamiętam, że wtedy nawet chyba nie przespałam prawie całej nocy, bo no tak myślałam, tak się trochę stresowałam, ale z drugiej strony chciałam w to wejść ze względu na to, żeby uczynić dobro, żeby zanieść właśnie światło drugiemu człowiekowi. Bo moi drodzy, to niesienie światła to nie jest zawsze coś takiego, co nam przychodzi z łatwością. Wiele rzeczy, które robię, są dla mnie jakimś trudem. Choćby, wiecie, nagrywanie tych rozważań. To nie jest coś dla mnie takiego łatwego, jakaś taka bułka z masłem, że ja sobie siadam i po prostu nagrywam i już jest spokój. Ja wkładam w to naprawdę dużo wysiłku. Ale oprócz tego trudu, moi drodzy, jest niezwykła radość, jest niezwykły pokój serca, jest taka, wiecie, pewność, że to jest dobro, to jest coś, co ja mogę dać drugiemu człowiekowi, a co jest dobrem, co jest tym właśnie światłem. Bo moi drodzy, przecież światło jest po to, żeby świeciło. Nie zapala się lampy po to, żeby ją za chwilę przykryć. Jeżeli ja wchodzę do ciemnego pokoju, to ja zapalam światło i nie podchodzę do tej lampy i nie zakrywam jej, tylko właśnie cieszę się, że ono świeci. Ja po to je zapalam, żeby ono mi tam oświetliło to moje miejsce.
Więc natura światła jest taka, że ono jest po to, aby oświetlać. I zobaczcie, że Chrystus porównuje to dobro, które mamy wewnątrz siebie. Także oczywiście chodzi tu o wiarę, może przede wszystkim o wiarę, ale myślę, że również o każde dobro, które w nas jest. Porównuje to do światła. A więc to dobro, ta wiara, która w nas jest, to, co mamy w naszych sercach, co jest takie piękne, co jest takie szlachetne, to jest po to, żeby mogło z nas wyjść na zewnątrz. To jest jak światło, którego nie wolno trzymać dla siebie, którego nie wolno skrywać wewnątrz, które trzeba puścić w świat. Zobaczcie, jaka piękna jest ta metafora światła. Dobro, wiara jako światło. Światło ma niezwykłą dynamikę, moi drodzy. Światło biegnie, światło się rozchodzi, światło nie stoi w miejscu. Zobaczcie, że światło ma największą prędkość we wszechświecie. Światło w próżni osiąga prędkość około 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Ono by było w stanie okrążyć w ciągu sekundy naszą Ziemię 7,5 raza. Po równiku, moi drodzy. 7,5 raza w ciągu sekundy. Zobaczcie, jaka jest dynamika światła. Światło, moi drodzy, jest niezbędne do życia. Światło reguluje rytm dobowy, stymuluje produkcję witaminy D, serotoniny. Światło, jeżeli chodzi o rośliny, jest niezbędne w procesie fotosyntezy. Bez światła nie ma życia. I zobaczcie, że Chrystus porównuje właśnie wiarę, porównuje właśnie dobro do światła, czyli to dobro, ta wiara, którą my mamy wewnątrz, one są potrzebne do życia i nie tylko do naszego życia, ale także do życia innych ludzi. Po to Bóg zapisał w nas jakieś talenty, jakieś zdolności, po to nam to wszystko dał, abyśmy nieśli to do świata, abyśmy tego nie zatrzymywali dla siebie, aby to się mogło rozchodzić właśnie z tą prędkością światła. Iść, po prostu wyrzucamy to dobro z siebie i ono już wędruje, ono już żyje swoim życiem, ono jest przekazywane z serca do serca. My nie wiemy, ile możemy uczynić dobra, wypowiadając jedno słowo, bo my kierujemy to słowo do drugiego człowieka, ale może dzięki temu słowu ten drugi człowiek coś zaczyna rozumieć, dzieje się w nim coś dobrego i ten człowiek staje się dla innych ludzi światłem.
Staje się tym nośnikiem dobra. Więc dobro, które my wyrzucamy z siebie, które my wypuszczamy w świat, ono po prostu wędruje przez ten świat, jak to światło. Musimy sobie z tego zdawać sprawę, moi drodzy, że każdy najmniejszy gest dobra ma znaczenie. Wiecie, zanim zaczęłam nagrywać te rozważania, przeczytałam wiadomość od znajomego, pewnego starszego pana, z którym się przyjaźnię. Napisał: Ania, za chwilę będę przejeżdżał obok twojego domu, będę odwiedzał sąsiada. On jeździ na takim skutmobilu. To jest taki pojeździk dla ludzi, którzy nie mogą się swobodnie poruszać. Więc wiecie, pomyślałam, że mogę dać mu trochę radości, że na pewno ucieszy go to, kiedy na chwilę wyjdę do niego i zamówię z nim kilka słów. Zerknęłam przez okno, o, widzę go, jedzie tam w oddali, więc szybciutko założyłam kurtkę, wyszłam na dwór i on się tak bardzo ucieszył, że mnie zobaczył. I zobaczcie, to był taki mały gest dobra, takie małe światełko, które zaniosłam temu człowiekowi. I ja też dzięki temu, że z nim chwilę porozmawiałam, poczułam się dobrze. No, jeżeli dajemy dobro drugiemu człowiekowi, widzimy szczęście w tym drugim człowieku, no to to dobro do nas wraca i umacnia także nas samych. Także wykonujmy, moi drodzy, takie małe geściki dobra, bo one są naprawdę ważne. Moi drodzy, te słowa, jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą, one mi się, wiecie, od razu kojarzą z taką potrzebą hojności, że jeżeli ja daję hojnie, jeżeli ja daję to, co mam, to także to, co ja otrzymam, będzie obfite. Będzie dane mi z hojnością. Kochani, naprawdę weźmy to sobie do serca. Światła nie można przykrywać korcem. To jest bez sensu. To jest bez sensu, że mam coś dobrego, mam coś, czym mogę ubogacić świat, a ja tego nie daję. Ale często nie daję nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że myślę, że mam za mało, że nie potrafię, że ktoś inny ma więcej, więc to ktoś inny powinien dawać, bo on to zrobi lepiej. Nieprawda. Ja wiem, że do tej audycji byłoby pełno ludzi, którzy by lepiej to zrobili niż ja, którzy by się może nie zająknęli, którzy by mówili, wiecie, tak jak erudyci. Ja wiem to. Ale ja bym powiedziała tam tak, jak ja mówię, po swojemu. Dając to, co ja mam.
Nieidealne, ale moje. Kochani, nie bójmy się dawać dobra, nie lękajmy się tego, że ktoś nas oceni, że ktoś powie, że to za mało, że to nie tak, że ty jeszcze nie jesteś specjalistą, że ty jeszcze nie potrafisz, że może tym się powinien zająć lepiej jakiś psycholog. A może potrzebny jest tej osobie dobry przyjaciel, może potrzebne jest tej osobie ucho słuchacza, który nie będzie oceniać. Także, moi drodzy, nie blokujmy światła, które mamy, bo to światło, każdy okruszek dobra, który mamy w sobie, pochodzi od Boga. Bóg jest dawcą wszelkiego dobra, a Bóg chce obdarowywać dobrem drugiego człowieka i chce tym dobrem obdarowywać przez nas. Wiemy dobrze, że my jesteśmy narzędziami w ręku Boga i że Bóg posługuje się nami, aby dawać dobro drugiemu człowiekowi. Bóg to chce czynić za naszym pośrednictwem. To jest naprawdę piękne, że możemy w tym udzielaniu się dobra uczestniczyć. Bożego dobra, cząstki Boga, moi drodzy. To światło, które nosimy w sobie, jest cząstką Boga, pochodzi od Boga, jego źródłem jest zawsze Bóg. Także bierzmy się do roboty, bierzmy się do roboty tak, jak potrafimy. W takiej mierze, jakiej jesteśmy w stanie uczynić dobro, czyńmy je. I w taki sposób, który jest właściwy nam. Nie naśladujmy nikogo, moi drodzy. Nie próbujmy być jak ktoś inny. Bądźmy po prostu sobą. Każdy człowiek jest niepowtarzalny i każdy ma coś do zaoferowania temu światu. Naśladowanie innych ma o tyle sens, o ile nie tracimy w tym naśladowaniu siebie. Czyli naśladowanie innych w takim sensie, że pomaga mi to wydobyć to, co jest we mnie. Naśladowanie nie ma być wzięciem czegoś od drugiej osoby, czego ja w sobie nie mam i próbą dawania tego światu. Nie. Naśladowanie to jest tak jakby, moi drodzy, korzystanie z bogactwa drugiego człowieka po to, żeby moje bogactwo mogło się objawić. Czyli to bogactwo drugiego człowieka pozwala mi uruchomić dobro, które ja mam w sobie. Pobudza mnie do dobra. Widząc, że ktoś robi coś dobrego, mogę poczuć w sobie takie wielkie pragnienie, żeby też dać coś światu, ale czy ja muszę dawać to samo, co ten drugi człowiek? Nie. Ja muszę dawać to, co jest we mnie, bo z pustego i Salomon nie naleje, moi drodzy. Nie mogę dać czegoś, czego nie mam, ale mogę dać to, co mam i to powinnam dawać, to powinienem dawać. Myślę, kochani, że na tym możemy zakończyć ten świetlany temat. Myślę, wdzięczny temat, ale podzielę się z Wami jeszcze moim wierszem.
Zatytułowałam go Światło. Uwięzione, przykryte korcem, nieszczęśliwe jest. Nie może spełniać swego posłannictwa. Dusi się, obumiera, traci życia sens. Lecz gdy ktoś je odsłoni, pozwoli mu poczuć wolności smak, od razu wyrusza w podróż. Bez znużenia przemierza serc ludzkich szlak. Delikatnie puka do każdego z osobna, szepcząc: proszę, otwórz się, ja ukażę Ci piękno kolorów. Miłością Boga napoję Cię. Nie pozwól, by światło dobra zmarnowało się. Nieś je innym i przyjmuj te promienie, którymi bliźni otulają Cię. Kochani, nieśmy światło i przyjmujmy światło od innych, a będziemy widzieć więcej kolorów, więcej kształtów w naszym życiu. Nasze życie stanie się bogatsze, szczęśliwsze, pełniejsze, bardziej głębokie. Trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!